Cześć, witamy Was w pełni wakacyjnej atmosferze w trzecim odcinku programu TV ICHTIS.
W dzisiejszym odcinku dowiecie się, co wydarzyło się w naszej szkole pod koniec roku szkolnego. I tak.
Wiosenne zmagania z przyrodą, Dzień Rodziny,
Doktor Dolittle, rocznica urodzin Jana Pawła II,
Dzień Dziecka oraz przedstawienie one,
wyjazd do Filharmonii.
podsumowanie projektów edukacyjnych.
Zapraszamy!
Zapraszamy!
U maluchów jak zawsze bardzo kolorowo i wesoło. Zobaczcie sami.
27 kwietnia klasy 2A i 2B szkoły podstawowej pojechały na wycieczkę w teren nad stawy rybne Grzybnie. Ta lekcja przyrody w naturalnym środowisku miała na celu obserwację przyrody i ptaków, spotkanie z ornitologami, poszerzenie wiedzy na temat ochrony przyrody i wiosennych migracji ptaków. Stawy przywitały małych obserwatorów przyrody upalną pogodą i ciszą, którą od czasu do czasu przerywały odgłosy ptaków. Ornitolodzy bardzo ciekawie opowiadali o życiu ptaków. Dzieci zainteresowały także opowieści o bobrach. Najbardziej jednak spodobały się wszystkim zaloty łabędzi, które z zachwytem podpatrywano.
28 maja na pierwszoklasistów czekała nie lada niespodzianka. Przedstawienie pod tytułem Dolittle w Afryce. Tę atrakcję dla najmłodszych kolegów przygotowali uczniowie z klasy drugiej. Zwierzęcych przyjaciół doktora zaprezentowała widowni papuga Polinezja. Dzieci z wielkim zainteresowaniem oglądały przygody dobrego doktora spieszącego na ratunek małpkom w Afryce. Poznały murzynów z plemienia króla John Liginki i dziwne zwierzę Puszmipuliu. Spektakl pokazywał nie tylko podróż Dolittla pełną dramatycznych zwrotów akcji. Uczył, że pieniądze nie są najważniejsze, że przyjaźń jest wartością, że należy pomagać innym.
2 czerwca w godzinach od 10 do 13 maluchy wraz z rodzicami i wychowawcami przeżywali Dzień Rodziny na Sportowo, który ze względu na złe warunki atmosferyczne zamiast w serdecznej osadzie odbył się na sali gimnastycznej szkoły. Imprezę zorganizowano z okazji Dnia Dziecka, a także obchodzonego w maju Dnia Matki i w czerwcu Dnia Ojca. Celem spotkania było m.in. rozwijanie więzi rodzinnych, poczucia bliskości, miłości i bezpieczeństwa, integracja zespołów klasowych, rozwijanie sprawności fizycznej i wyrabianie nawyku spędzania aktywnie wolnego czasu. Podczas świętowania nie zabrakło więc wspólnych zabaw i rozgrywek sportowych, a także pysznych kiełbasek i słodkiego poczęstunku. Zapraszamy na krótki film z sobotniego spotkania rodzinnego.
Nasz patron tego dnia na pewno byłby z nas dumny.
18 maja to dzień szczególny dla naszej społeczności szkolnej i zapewne dla wielu Polaków, dla których błogosławiony Jan Paweł II był wielkim autorytetem. Pamiętając o urodzinach papieża, postanowiliśmy uczcić je w uroczysty sposób. Tego dnia przygotowaliśmy niespodziankę dla naszego patrona. Wypuściliśmy w niebo blisko 300 żółto-białych balonów. Poza tym Klub Demostenes przygotował przedstawienie pod tytułem Kawiarniane wspomnienia ukazujące scenki z życia błogosławionego. Tego dnia na niebie było można zaobserwować bardzo ciekawe i dosyć rzadko spotykane zjawisko halo, które jest spowodowaniem załamaniem i odbiciem światła słonecznego na kryształkach lodu, z których składają się chmury wysokiego piętra wiszące na wysokości od 6 do 12 km. Chmury te pojawiły się na skutek oddalenia się na północ deszczowego frontu atmosferycznego. Zjawiska halo pojawiają się najczęściej kilkadziesiąt godzin przed nadejściem deszczowych chmur, zwłaszcza kiedy ostatni dzień jest pogodny, a na niebie pukną chmury przypominające pierze. W rocznicę urodzin naszego patrona takie warunki panowały zwłaszcza na zachodzie i w centralnej Polsce. Tym razem zjawisko to było bardzo wyjątkowo atrakcyjne, ponieważ pierścień rozciągnął się na znaczną część nieba.
Z okazji Dnia Dziecka w naszej szkole odbyły się rozgrywki sportowe, o czym będzie mowa w wydarzeniach sportowych. Tego dnia również klub Demostenes wystawił spektakl, który był jednocześnie rocznym podsumowaniem działalności klubu. A oto fragment przedstawienia.
Co im się stało?
Chyba chcą uśpić naszą czujność.
Może Filip wie coś na ten temat?
Zawołaj go.
Ej, Filip, chodź tu, Selice z tobą pogadać!
Już, jest.
Czy mógłbyś nam wyjaśnić, co się stało poetką?
Ja nic nie wiem.
Posłuchaj, my potrafimy wynagradzać naszych informatorów.
Sowicie w nas.
Ej, ej, nie rozpędzaj się.
No dobra. Tak naprawdę nic się nie stało.
Tam.
Po prostu one lubią wasz styl.
No.
Jeszcze chwila, a przestaną być poetkami.
Nasi uczniowie wybrali się do Poznańskiej Filharmonii.
1 czerwca miłośnicy muzyki udali się po raz kolejny do Filharmonii. Zanim jednak w pełni oddali się uczcie muzycznej, skorzystali z maltańskich atrakcji. Najbardziej wyczekiwanym punktem był zjazd kolejką górską. Po dawce pozytywnych emocji wszyscy w dobrych humorach wyruszyli na koncert, którego niewątpliwym gwoździem programu był Krzesany Wojciecha Kilara. Dla uczestników zarówno zabawa nad Maltą, jak i muzyczna część wycieczki była idealnym sposobem na uczczenie Dnia Dziecka. Organizatorem wyjazdu był pan Grzegorz Pierzchalski.
Wraz z końcem roku uczniowie podsumowali swoje projekty edukacyjne.
15 czerwca w naszej szkole odbyło się podsumowanie projektów edukacyjnych. Brały w nim udział klasy gimnazjalne. Na wykonanie projektu uczniowie mieli kilka miesięcy. Młodzież pracowała nad nimi w grupach. Przygotowali m.in. kalendarium, makietę, folder informacyjny, wywiad, przedstawienie. Każde zadanie było związane z patronem klasy. Uczniowie nauczyli się nie tylko współpracy, ale także cierpliwości i umiejętności przedstawienia projektów przed publicznością.
Teraz zapraszamy na relacje z konkursów, które przedstawią Asia i Ada.
Cześć, tu i Ada.
Asia? Witamy Was w kolejnym sprawozdaniu konkursowym. Nasi uczniowie odnieśli liczne sukcesy i tak.
8 maja w naszej szkole odbył się szkolny etap konkursu z wiedzy o krajach anglojęzycznych. Uczestnicy zmagali się z testem składającym się ze 100 pytań. Najlepiej poradziła sobie Dorota Kaczmarek z klasy pierwszej C. Drugie miejsce zajęła Ola Górkiewicz z klasy drugiej C, a trzecie wywalczyła Joanna Skrzypczak z klasy drugiej A.
Dziewczyny zakwalifikowały się do międzyszkolnego etapu, który odbył się 25 maja w szkole w Manieczkach. W etapie drugim uczestnicy rozwiązywali test pytań zamkniętych i otwartych. Z wielką dumą informujemy, że nasza uczennica Dorota Kaczmarek zajęła pierwsze miejsce. Tego samego dnia odbył się dla uczniów klas pierwszych konkurs pod tytułem Pięknie czytam. 14 uczestników konkursu czytało losowo wybrane fragmenty znanych i lubianych książek dla dzieci. Komisja konkursowa oceniała nie tylko płynność i poprawność czytania, ale również interpretację czytanego tekstu. Spośród pierwszoklasistów nagrodzono następujących uczniów: Miejsce pierwsze Piotr Adamczyk, drugie miejsce Antonina Mendyka i Tytus Walterowicz, trzecie miejsce Wiktor Gapys.
1 czerwca odbył się szkolny konkurs piosenki obcojęzycznej. Uczniowie wykonywali utwory w języku niemieckim, rosyjskim i angielskim. Jury w składzie pani Kamila Silbernagel, pani Joanna Worsztynowicz, pani Mariana Michałowska oraz pani Natalia Dysmalska przyznała pierwsze miejsce dziewczynom z klasy drugiej C, Oliwii Ratajczak i Marcelinie Rożek, które wykonywały piosenkę Duffy Merci. Drugie miejsce przypadło Hani Okoniewskiej z drugiej C, która zaśpiewała utwór Halleluja. Trzecie miejsce wywalczył duet Sofia Wuke i Klaudia Jankowska. Dziewczyny zaprezentowały utwór 99 Luftballons Neny.
5 czerwca w naszej szkole odbył się finał konkursu dla gimnazjów powiatu śremskiego Mistrz Frazologii Polskiej. Czy to możliwe, aby biały kruk wyświadczył czarnej owcy niedźwiedzią przysługę? W kwietniu odbył się etap szkolny, po którym wyłonione zostały trzyosobowe zespoły reprezentujące daną placówkę.
W zmaganiach drugiego finałowego etapu wzięli udział przedstawiciele pięciu szkół naszego powiatu: Gimnazjum nr 1 w Śremie, Gimnazjum w Nochowie, Gimnazjum w Zbrudzewie, Gimnazjum Dwujęzycznego w Śremie oraz Gimnazjum Katolickiego w Śremie i gospodarze konkursu. W jury zgodziły się zasiąść doświadczone nauczycielki języka polskiego, pani Bogdana Warot i pani Barbara Jaskuła oraz związana od lat ze śremską kulturą pani Maria Biernat.
Formy zadań konkursowych były bardzo różnorodne, np. test, zadania skojarzeniowe, tworzenie opowiadania, kalambury czy zadania widowiskowe. Konkurs miał formę zabawy, to też miło, że zespoły rywalizowały ze sobą, wszyscy świetnie się bawili. W czasie obrad jury na uczestników czekał mały poczęstunek oraz krótki występ artystyczny. Uczennice z klasy drugiej C gimnazjum Marcina Rożek, Ola Górkiewicz i Hania Okoniewska śpiewały znane przeboje.
W konkursie naszą szkołę reprezentowali Joanna Skrzypczak i Jakub Drymel z klasy drugiej A gimnazjum oraz Dorota Kaczmarek z klasy pierwszej C. W tym składzie zajęli drugie miejsce.
Ponadto w maju rozstrzygnięto konkurs fotograficzny Nurtem Wełtawy przez Karkonosze. Pierwsze miejsce w konkursie zajął Kacper Jakubczak.
Również 5 czerwca odbył się dla chętnych uczniów klasy drugiej A Szkoły Podstawowej konkurs o miano Małego Europejczyka. Było to podsumowanie całorocznych działań i zabawy związanej z tematem wędrówki po Europie. Dzieci musiały wykazać się wiedzą o poznanych państwach europejskich, w szczególności o Polsce oraz znajomością mapy Europy. Wykonywały zadania plastyczne, śpiewały ody do radości, budowały budowle europejskie. Zwyciężynią konkursu została Tosia Niewińska, a drugie i trzecie miejsce kolejno zajęli Tosia Szydłowska i Wojtek Katarzyniak. Wszyscy mali Europejczycy otrzymali pamiątkowe dyplomy i drobne nagrody.
15 marca w naszej szkole odbył się konkurs matematyczny Kangur dla gimnazjum i szkół podstawowych, którego celem było popularyzowanie matematyki wśród uczniów. Szczególne gratulacje składamy uczniom, którzy zostali wyróżnieni.
Wojtkowi Cieśłuce, Witoldowi Chojnackiemu, Borysowi Boczar, Adamowi Cieśłuce. Gratulujemy wspaniałych wyników naszym szkolnym ścisłym umysłom. Miło nam również poinformować, że na ogólnopolskim przeglądzie piosenki religijnej Śremsong nasz zespół otrzymał wyróżnienie. Nasza reporterka porozmawiała z organizatorem festiwalu.
Wszystkim gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów.
Dzień dobry, jesteśmy ze Szkoły Katolickiej. Czy mogłabym zadać panu parę pytań?
Bardzo proszę.
Od ilu lat istnieje już festiwal Śremsongu i co zainspirowało pana do zorganizowania tego konkursu?
To 21. edycja. Pierwszy to był jeszcze zerowy, więc można powiedzieć, że no to już 22 lata. Inspiracja? Myślę, że inspiracja przyszła z nieba. Ja, wiecie, pomyślałem sobie, że nie można się zatrzymywać tylko na lekcji religii, że trzeba z tym wyjść dalej. Miałem uczniów wtedy, 22 lata temu, takich muzyków i pomyślałem, że coś trzeba z tym zrobić. Pograliśmy trochę, pośpiewaliśmy i pomyśleliśmy, że można by się spotkać z innymi, którzy grają i śpiewają. A ponieważ przez 10 lat grałem w zespole muzycznym w kościele pofranciszkańskim, to te klimaty mi były bardzo drogie i piosenka, myślę, że ma w sobie wiele piękna, zresztą sama muzyka. No i tak to się powolutku zaczęło. Przyjechało najpierw 100 osób, no i tak powolutku się to wszystko zaczęło. A tych inspiracji oczywiście było wiele. Inspiracją był Jan Paweł II, inspiracją było zdanie, które wtedy do mnie dotarło i pomyślałem, że coś trzeba z tym zrobić, że Bóg uśmiecha się, kiedy widzi, że człowiek śpiewa. No i tak to dla mnie jest ta inna lekcja religii, wyśpiewana lekcja religii, także jak słyszeliście dzisiaj.
Mhm. Z jak dużym zainteresowaniem spotyka się ten festiwal i do kogo jest w ogóle skierowany?
On jest skierowany przede wszystkim do przedszkolaków, do szkół podstawowych, gimnazjalnych, ponadgimnazjalnych i od kilku lat do studentów, a więc szkół wyższych. Dlatego, że katecheza jest w szkole, stąd to takie ważne, żeby z tych miejsc, gdzie jesteśmy, wyruszać. Ale oczywiście przybywają tutaj zespoły parafialne, takie działające przy ośrodkach kultury, gdzieś w innych miejscach. No i tak to wygląda. O co tam jeszcze chodziło? Z jakim zainteresowaniem?
Do kogo jest?
Zainteresowanie wydaje mi się duże, choć ostatnie lata, ale w porównaniu z tym, co się dzieje w kraju, że na nic nie ma pieniędzy i że nie można gdzieś wyjechać i tak dalej, to tak się radujemy. Bo w szczycie przybywało tu 2000 osób z różnych miast Polski, od Gdańska do Krakowa.
No i to jest oczywiście wielka radość, żeby usłyszeć tych, którzy tutaj z tak daleka nieraz przybywają, zaśpiewają dwie piosenki, wsłuchać się w to, co oni chcą nam przekazać i to, myślę, jest piękne. Jest to jeden z największych festiwali czy przeglądów piosenki religijnej w naszym kraju.
A z jakiej najdalszej miejscowości przybyły grupy?
W tym roku najdalsza odległość to Katowice. Dzisiaj niektórzy przybyli z Piły, to 140 km, z Ostrowa Wielkopolskiego. To są te najdalsze odległości, z których przybywają uczestnicy w tym roku.
Od tylu lat pan organizuje festiwal, nie znudziło się panu? Co pana motywuje?
Motywuje mnie Jan Paweł II, który jest dla mnie ciągłym natchnieniem. Motywuje mnie Ewangelia, która mówi, że trzeba ciągle szukać nowego bukłaka. I tak sobie pomyślałem, że jak kiedyś jakieś motywacje stracę, to w ogóle trzeba odejść z katechezy. Tak mi podpowiadał kiedyś jeden z księży. Więc te motywacje zbieram z różnych obszarów, ale dla mnie taką motywacją podstawową jest też, żeby się spotkać tu na takiej innej katechezie w okolicach urodzin Jana Pawła II, a więc jakby na jego urodzinach. I to jest dla mnie taka baza, że się cieszę, że tylu z Was chce przybywać i myślę, że wielu, nie dlatego, że to w Śremie czy jakoś, tylko że chcą po prostu być na jego urodzinach tutaj razem z nami.
Bardzo dziękuję za wywiad. Do widzenia.
Bardzo proszę, do widzenia, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.
Zapraszamy na wiadomości sportowe, które poprowadzi Marta.
Witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku naszych wydarzeń sportowych. Dzisiejszym tematem numer 1 jest Sportowy Dzień Dziecka. W Szkole Katolickiej 31 maja z okazji Dnia Dziecka zorganizowano rozgrywki sportowe. Nauczyciele wychowania fizycznego przygotowali na to popołudnie wiele sportowych atrakcji, które dostarczyły uczestnikom, jak i widzom na trybunach sporo emocji. Był więc tor przeszkód, gry zespołowe, zadania zręcznościowe, trafienia do celu i wiele, wiele innych. Sport uczy zdrowej rywalizacji i u nas wyłonieni zostali zwycięzcy. Klasa pierwsza C gimnazjum wygrała Dzień z wychowawcą. Takim samym laurem może pochwalić się klasa czwarta A szkoły podstawowej. Jednak nikt nie został bez pocieszenia. Otóż wszystkim klasom, które wykonały transparent pod hasłem Nasz patron na wesoło, dyrekcja przyznała również Dzień z wychowawcą.
Po rozgrywkach sportowych wszyscy udaliśmy się na powietrze, aby rozkoszować się kiełbaskami z grilla i cukierkami. W końcu można było odrobinę zaszaleć dzięki zgubionym wcześniej kaloriom. Kiedy już nabraliśmy sił, udaliśmy się do auli szkolnej, aby obejrzeć przedstawienie pod tytułem One, przygotowane przez klub Demostenes. Był to naprawdę pełen sportowych wrażeń dzień, dzięki któremu nawet najbardziej zatwardziałe lenie przekonały się, że aktywność fizyczna może być przyjemna i dawać wiele radości. Bardzo cieszymy się również z faktu, iż uczennica naszej szkoły Hanna Okoniewska zdobyła pierwsze miejsce w Mistrzostwach Polskich Juniorów w Taekwondo Olimpijskim. Gratulujemy Hannie sukcesów i życzymy kolejnych. Dziękuję za uwagę i życzę aktywnie spędzonych wakacji specjalnie dla Was, Marta.
Miło nam poinformować, że nasza szkoła otrzymała miano Szkoły Odkrywców Talentów nadawane przez Ministerstwo Edukacji Narodowej.
To już wszystko w naszym odcinku TV ICHTIS. Zapraszamy jeszcze na wywiady z panią Iwoną Tomaszewską, prowadzącą klub Demostenes oraz miłośniczką koni.
Życzymy miłych jeszcze wakacji. Do zobaczenia w nowym roku szkolnym.
Cześć!
Cześć!
Jest dzisiaj z nami nasza rówieśniczka, którą życiową pasją są konie. Witamy Cię, Asiu.
Witamy Cię, Asiu.
Cześć.
A jak zaczęła się Twoja przygoda z jazdą konną i od jak dawna się nią interesujesz?
Interesuję się nią od 6 lat, a zaczęło się od tego, że mój tata zapisał mnie na kurs jeździecki.
Czy masz jakieś osiągnięcia w tej dziedzinie? Jeżeli tak, to jakie?
Mam osiągnięcia, jest to 4 razy zdobycie brązowego medalu w Mistrzostwach Polski i dużo osiągnięć w zawodach regionalnych i ogólnopolskich.
Czy należysz do jakiegoś klubu? Jeżeli tak, to jakiego?
Tak, do Centrum Hipiki Jaszkowo.
Powiedz, co jest najważniejsze przy pielęgnacji koni?
Najważniejsze jest to, żeby koń się czuł komfortowo. Przed jazdą go czyścimy, najpierw pielęgnujemy sierść, potem ogon i grzywę, a następnie czyścimy kopyta.
Dziękujemy Ci za rozmowę i życzymy wielu sukcesów oraz radości z pasji. Cześć!
Cześć! Dziękuję.
W naszej szkole prężnie działa klub teatralny, którego pani jest pomysłodawcą i opiekunem. Proszę nam powiedzieć, jak wygląda zajęcia i kto może w nich uczestniczyć?
Spotykamy się co tydzień o ustalonej godzinie. W tym roku szkolnym jest to środa, godzina 16:10. Zajęcia wyglądają z jednej strony podobnie, a z drugiej strony każde są inne. Jest taka stała część, którą mamy na każdych zajęciach, zwłaszcza tych początkowych, to znaczy robimy ćwiczenia dykcyjne.
Opowiadamy sobie wierszyki, które łamią języki, o różnych trznadlach, krzakach. Początkowo też ćwiczyliśmy ruch, gimnastykowaliśmy się, czołgaliśmy się po wykładzinach, przechodziliśmy przez siebie, pod sobą i tak dalej. No i potem przechodziliśmy już do konkretnych scen danego spektaklu, tak? Kiedy pojawia się scenariusz, zaczynamy pracować nad konkretnymi już scenami.
Ile członków liczy klub? Czy jest jakieś ograniczenie liczbowe? Czy każdy może w dowolnym momencie dołączyć się do zespołu?
Może zacznę od tego końcowego pytania. <clears throat> Do zespołu nie można dołączyć w każdym momencie, dlatego że po pierwszym, drugim miesiącu pracy zaczynamy już pracować przy konkretnym scenariuszu i konkretnym zadaniu teatralnym. Przydzielone są role. Jeżeli ktoś by nam odszedł nagle, to nam zaburzy całe przedstawienie. Jeżeli by ktoś nagle doszedł, też mogłoby dla niego zabraknąć roli. Więc zwykle jest tak, że zapisują się osoby na początku roku szkolnego i pracują już do końca. W tym roku mieliśmy takich stałych 16 osób. Dwie osoby odeszły w połowie roku szkolnego, w połowie semestru, ale też dwie doszły. Troszkę musieliśmy pozmieniać w związku z tym scenariusz. Tak całkowicie dowolnie nie można odchodzić i przychodzić, tak? Bo pracuje się nad konkretnym zadaniem i gdyby były takie duże rotacje, mógłby być problem z przygotowaniem spektaklu na czas.
A jakie macie już na swoim koncie spektakle? Bo wiemy, że co roku grupa przygotowuje podsumowujące przedstawienie. Proszę nam o nich nieco opowiedzieć.
Rzeczywiście, w zeszłym roku przygotowaliśmy takie krótkie pantomimę, krótką pantomimę na święta Bożego Narodzenia. Pokazaliśmy ją potem jeszcze na Śremsongu, a na koniec roku przygotowaliśmy taką, bym powiedziała, parodystyczną wersję bajki Śpiąca Królewna. No, było to o tyle zabawne i humorystyczne, że król na przykład wynajmował dla śpiącej królewny ochronę, żeby się nie ukuła w palec, a królewicz z kolei był bardzo mocno zawstydzony i bał się pocałować śpiącą królewnę. Było to o tyle dla niego trudne, że w rolę królewicza wcieliła nam się nasza koleżanka, więc rzeczywiście mogło to budzić troszeczkę takich emocji, także wstydu. A w tym roku pracowaliśmy nad jednym przedstawieniem.
Przygotowaliśmy przedstawienie z okazji Dnia Dziecka. Zostało wystawione dokładnie 31 maja i było to na takim autorskim scenariuszu pod tytułem One. Było też troszeczkę zabawy z tym tytułem, ponieważ bardzo wielu uczniów naszej szkoły, a nawet nauczycieli, odczytywało to z angielska jako one. Dało nam to trochę do myślenia, że trzeba pamiętać, że jednak Polacy nie gęsi swój język mają. Ale myślę, że też się udało, że podobało się rodzicom i uczniom naszej szkoły, że było przy nim też wiele zabawy.
Tworzycie teatr, ale również sami jeździcie na spektakle do teatrów. Na jakich ciekawych sztukach byliście do tej pory?
Żeby powiedzieć, że jeździmy, to może by było za dużo, ale w tym roku udało nam się wyjechać do Teatru Poznańskiego, już takiego profesjonalnego, prawdziwego teatru, na przedstawienie, na spektakl według sztuki Gogola pod tytułem Ożenek. I mieliśmy rzeczywiście dużą radość z pobytu w tym teatrze z bardzo wielu względów. To już jest prawdziwy teatralny budynek z prawdziwą sceną, widownią, oświetleniem, kurtyną, no i oczywiście z profesjonalnymi aktorami. Mimo że Teatr Poznański może tak globalnie uznałoby się za teatr taki bardziej prowincjonalny, tak? Bo to nie jest ani teatr Warszawy, Wrocławia czy Krakowa, ale na moje oko, czy w mojej ocenie było to naprawdę bardzo dobre przedstawienie i podobało się wszystkim naszym młodym aktorom. Myślę, że jeszcze bardziej zachęciło ich to do pracy w teatrze. Zobaczyli, że to może być takie ciekawe, przyjemne, radosne.
Aktor to piękny i bardzo ciekawy zawód, ale zarazem bardzo wymagający. Zapewne również i w klubie znajdują się osoby, które czymś się wyróżniają, posiadają odpowiednie predyspozycje. Jakie więc cechy czy umiejętności trzeba posiadać, by spróbować swoich sił w szkolnym teatrze?
No, myślę, że rzeczywiście predyspozycje są potrzebne, ale chyba Was zaskoczę odpowiedzią. Usłyszałam kiedyś, że aktor przede wszystkim to jest ktoś, kto musi umieć czekać. I myśmy się wielokrotnie o tym przekonali, prawda, że wychodzi się na scenę czasami tylko na krótką chwilę, po to, żeby wypowiedzieć jakieś dwie czy trzy kwestie, albo żeby tylko wyjść, a czasami trzeba czekać godzinę, dwie. Kiedy robiliśmy próby tak zwane już generalne przed naszym przedstawieniem, one trwały rzeczywiście kilka godzin. Okazywało się, że ktoś mówił, no proszę panią, no siedziałam tutaj, czekałam tyle czasu i wyszłam dwa razy, tak, na scenę tylko. To jest taka umiejętność, wydaje mi się, dla aktora bardzo przydatna. Właśnie umiejętność czekania na swój moment, na swoją chwilę, na to ostatnie przedstawienie. Pracowaliśmy od października, wystąpiliśmy ostatniego dnia maja, daliśmy wtedy 4 przedstawienia, ale jakie proporcje, tak? Czyli aktor musi umieć czekać.
Już tak bardziej na luzie powiedziałabym, i to też wielokrotnie sobie powtarzamy na naszych spotkaniach teatralnych, że aktor musi umieć zrobić z siebie pajaca na scenie, tak? Czyli musi być zupełnie kimś innym niż jest w rzeczywistości. W rzeczywistości jest mądrą, inteligentną dziewczyną czy mądrym, inteligentnym chłopakiem, a na scenie czasem musi zagrać kogoś, kto do dwóch nie potrafi policzyć, prawda? I musi to umieć zrobić, przełamać się i zrobić z siebie, jak ja to mówię, pajaca, rozśmieszyć publiczność do łez, albo w drugą stronę wzruszyć ją do łez. Czyli to są takie umiejętności, które są bardzo przydatne. Oprócz tego, jak zwykle, trzeba po prostu dużo chęci, umiejętności też pracy w grupie, zgodzenia się na to, że nie zawsze będę grać główną rolę, bo każdy, kto przychodzi na zajęcia teatralne, myśli sobie, no zagram główną rolę. Tymczasem okazuje się, że może grać rolę nie główną, ale nie mniej ważną, tak? W przedstawieniu każda rola jest ważna. Mówi się, że w przedstawieniu nawet wniesienie na scenę tacy z herbatą też jest potrzebne i jest ważne, tak? Nie każdy będzie grał w swoim życiu Hamleta, czy Macbetha, czy Lady Macbeth, a jednak na tej scenie jest potrzebny i ta jego kwestia też jest ważna. W tym roku zauważyłam, że pojawiły się w teatrze osoby z młodszych klas z takim dużym potencjałem naturalnym, że nie trzeba było nawet tak wiele, bym powiedziała, tej obróbki na tych naszych zajęciach, a potrafiły wiele zrobić. Myślę, że każdy, kto widział nasze przedstawienia, będzie mógł dokładnie powiedzieć, o kogo tutaj chodzi.
Dziękujemy za miłą rozmowę i życzymy wiele inspiracji twórczych przy realizacjach teatralnych.
Dziękuję bardzo i mam nadzieję, że będziecie gośćmi na naszych kolejnych spektaklach teatralnych.
Dziękujemy.
Dziękujemy.